Dzień dobry, witajcie, witajcie w nowym filmie na moim kanale. I dzisiaj będziemy grali sobie w Among Us na Polusie. Mam jakąś ochotę sobie zagrać dzisiaj na Polusie. Dołączamy do nie tej grupki, bo prywat. A może do tutaj, do tej grupki? Me. Dobra, jesteśmy, dobiliśmy się, wbiliśmy do tej grupki. Na szczęście wbiliśmy. Okej, co tu jest? Kto? Okej, ja nie wiem, co tu oni robią. Jak ja dawno nie grałem w Among Us. Naprawdę. O, już mam starta. Mamy starta. No crewmate, crewmate. Dobra, na Polusie gramy. O kurczę, on ma takiego peta fajnego. Gdzie my mamy tutaj? Czyli w storage'u mamy jakiegoś. O, paliwo, fajnie. Dobra, idziemy tam na górę zrobić to małe paliwo. No nie, światła już się zgasiły. Ale dobra, tutaj. O kurczę! Pomarańczowe ciałko! Czekajcie, widzowie, sprawdzę, czy mam włączony mikrofon. Mam, wszystko jest. Yellow, yellow. Umiem czytać na angielski. Wiecie, English. Ej, patrzcie, tu jest ta strzałka! Ej, ja mogę chodzić, tak? Co jest? Ej, what? Ej, patrzcie, ja mogę sobie ruszać tym joystickiem. O kurczę, dobra, yellow. Co jest? Co jest? Co jest? Jaki lag? Na kogo ja zagłosowałem w końcu? Chyba na tego, tak? To było dziwne. Skip, skip, skip. Co on gada? Jaki skip? Dawaj, głosujcie. Black? Black? Black! What the hell? No dawajcie, Dan, Dan, głosuj. Black is... Okej, Dan, dawaj, daj, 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 daj. Napiszę skip. Nie wiem czemu, ale napiszę skip. No dawaj, skipuj to, ludzisk. Ja nie umiem tego rozczytać, dlaczego? O kurczę, R. Dobra. Ja w końcu tak, zagłosowałem chyba. I uwaga. I... Tak, jest impostor! To jest impostor! Bo widać było, jak tego kciuka pokazywał. A wiecie, widzowie, że jak on pokazuje tego kciuka, to znaczy, że on był impostorem. Tak? Wiecie to raczej, bo wy jesteście mądrzy.
Co my tu? O! Muszę dokończyć paliwo. Dobra, i idziemy tam do światełek. Jak się tu wchodzi? Tędy, tak? Pięknie. Czekajcie, tutaj. Co za lagi? Co jest? No o co kaman? Ja chciałam naprawić światła, no! Czemu ja mam takie lagi tu na tym w ogóle serwerze, no? Jeju. To jest denerwujące. Nawet nie tutaj nie przychodzę. Dobra, ja wszystkich banuję. Oni mi robią te lagi na pewno, bo oni mają pewnie słaby internet. Oni mają słaby internet. I robią mi te wszystkie lagi. O, ja zagłosuję na siebie. Nie no, żarty, ale oni mówili, że na czarnego, a czarny nie, no nie. Czyli ja skipuję. Ja zaskipowałem. Dlaczego mi pokazuje, że jeszcze nie zagłosowałem? Dlaczego? Dlaczego? A ja jestem jaki zielony, zielony. Nawet mi tu nie pokazuje, że ja zagłosowałem. No Boże, ja mam tak wielkie lagi, że ja stąd wychodzę. Ta mapa Polus to chyba jest mapa lagów w ogóle. O, dołączyłem idealnie. Ale nie na takim speedzie, nie w 5 osób. Ile? No 5 osób. 1. Dobra, start. Możliwe, że będę impostorem? No, możliwe. Co jest za lag? Co to? Co jest? Dobra, nieważne. Okej, bo światła są zawsze oczywiście tutaj. Tu jest electrical. Nie, nie mogę przechodzić. No czemu 4 osoby? Czemu 4? Czemu 4? Kamery? Ktoś jest na kamerach? Czekajcie, czekajcie. Jak tu się chodziło na kamery? Czy gdzieś tutaj, tak? Dobrze. Nie, ale mam task. O kurczę, co to jest? O Boże! To przecież tak ciężkie. Beznadzieja. Ej, sama się napełnia już. Dobra, tu co to jest? Dobra. Okej, mamy taska komplet. Czekajcie, bo ja chcę pójść na kamery, dobra? Okej, ludzie. Jak tu się wchodzi? Jak tu się wchodzi? Co jest? Co jest? <laughs> Nikt się nie rusza. Jak to śmiesznie wyglądało. Ty panie J, pani i pani, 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 jesteś głupi. Jesteś głupi jak cholera. Dobra, Sprawdzimy, jakie mamy fajne pety, ale ja stąd wyłażę, bo tutaj mamy głupią grupkę. A nie, w ogóle dobra, mamy zmienić na polski chat, tak? No polskie, no polskie jak nic. No i dużo polskich tu jest, naprawdę. Kurczę, no dlaczego tutaj jest takie głupie? Europę. Europa. Ja chcę Europę polskie, tak? Bo ja nie chcę grać z jakimiś obcymi gośćmi. Boże, wejść na publik nie mogę. No dobra, wreszcie jest coś polskiego. Ej, dlaczego ja mam... Dlaczego mi się nick zmienił? Ej, dlaczego mi się sam nick zmienił? Co jest grane? Co jest? Ej, ten gościu ma nick. O, ej, ty zabrałeś mój nick. Tak się da? Tak się da? Że mi się nick zmienia? Ej, mam pierwszy raz taki przypadek. Gościu, zabrałeś mi nick. Mój nick mi zabrałeś. Wyobraź sobie. Ej, ale naprawdę to było takie dziwne. O co? Czemu wszyscy wychodzą? Czemu wszyscy wychodzą? Coś tu złego? Coś tu takiego złego? Nie! O, ale moja ulubiona animacja, chociaż dobrej to. Ej, tutaj można pisać. O, zgłosił moje ciało. Co tak mało grup polskich? O nie, to był jak... Czemu tutaj są bardziej po jednej osobie, ale tutaj dołączę. Ja nie mogę. No! Czemu mi nick się zmienił? Mój nick. Oddawać mi mój nick. 2. No, żeż ty! No Boże! 3, 2, 1. Dobra. No nie, crewmate! Dlaczego to jest takie nudne? Ja chcę być impostorem, a nie crewmate'em. Tu nie mamy taska. Czekajcie, ludziska. Ja nie mogę światła na... O, ale taska zrobimy sobie po drodze. O nie, to jest najgorszy task na świecie. Kurczę. Nieźle. Tego się nie da przecież przejść. Boże święty! Nie, ten task jest do bani. Do bani, do bani, widzowie. Task jest do bani.
O, wreszcie mam swój nick. 2, 1, dobrze, błagam. Impostor, impostorem, impostorem chciałbym być, impostorem chciałbym być, lecz nim nie jestem. Super, super, cieszę się, naprawdę. Dobra. Impostor? Co jest? Ej, to był jakiś... Co to było? Gdzie my mamy? W storage'u mamy tym razem taska. Gdzie to? O, paliwo. Okej. Robimy paliwo, idziemy tam naleć sobie to paliwo. Ej, tutaj też ma taki sam przypadek. No dobrze, zabij. On ma taki sam przypadek, bo pewnie też ma impostorach. Dobra, jak to przejść? Aha. Boże. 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 Nie możecie mi dać zrobić w pokoju taska? Tasku powiedziałem. Taska. Brąz czysty. No wow, brąz czysty. Wreszcie po polsku gadacie. Ja głosuję na impostora. No bo impostor napisane, co nie? Czerwony czysty. Boże. Nie, ja skipuję. Ej, czemu ja tu mam... Czerwony jest. Czerwony jest? Czerwony? A, szkoda, że nie można cofnąć. No ile zeskipowało? Skip wygrał. Skip. No dwa razy skip, skip. Okej, dobra, idziemy zrobić tamtego taska. Najpierw o admin, admin, admin jest przydatny. Ja, on mnie zabije. Uciekam, on mnie zabije. Zabij mnie, proszę, zabij mnie. Kurczę, co ja robię? Jeden. Fajnie! Wygraliśmy, naprawdę, no. Nie żartowałem oczywiście. Widzieliście, jaka to była przegrana, piękna, piękna przegrana. Mhm. Ja nie mogę. O, dobra, dobra. Już jest na zielono, spokojnie. 2021 jesteś. No kurczę. O, fajnie, prywat. Ej, jestem na prywatu. Nie, public. Dobra. No nie no. Muszę dołączyć do jakiejś fajnej grupki, widzowie. Znów to nie jest Polska. Ludziu, startuj. Ja bym ci radził startować. No startuj. No właśnie. Syty, aryty. O, startuję, tak? Tak, tak.
Jaju, nie mogę być impostorem chociaż raz na odcinku. Oni mi to robią specjalnie, widzowie, naprawdę. Oni mi to robią specjalnie. Tym razem w storage'u nie ma taska. I nawet lepiej. Czekajcie, gdzie... To, co to jest? Co jest? To jest wąwóz? To jest taka O, co to jest? A no nie, najgorszy task na świecie. O Jezu, jak on szybko leci. Jak on normalnie leci. To tutaj, tak? Tak, dobrze. O, fajny task. Aha, teraz będzie trochę ciężej. Dawaj, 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 szybko, szybko, żeby mnie nie zabili. Dobra. Co za radio słychać? I tam naprawdę radio było słychać. O, taska robisz? Tak? Super. To rób dalej. Powodzenia. Rób taska. Gdzie ja idę? Gdzie ja idę? O 2. Jesteśmy w O2? Fajnie. No nie, najgorsze taski na świecie. Boże. O, już tam leci, dobra. Ej, to nie ma znaczenia, od którego zaczniesz. Trochę tutaj twórcy gry nie pomyśleli. No nie, ja nie chcę mi się tam iść. O, ale tutaj. Dobra, to jest ten najgorszy task na świecie, ale damy radę? O kurczę. Gdzie to idziesz dalej? Aha, tu. Nie tu! No super. Kurczę. Jaki ten task jest beznadziejny. O! Czy zrobię za chwilę taska? Wow! Oh my god! Zrobiłem taska! To takiego trudnego, bardzo, bardzo. Tutaj mamy, co to jest? Jaka muzyczka! Szkoda, że wy tego nie słyszycie. <laughs> To jest kozackie. O wow, wreszcie. Czy oni zabili dopiero pierwszego człowieczka? Ja stąd wychodzę niestety, ale ludzie, nie chcę mi się z wami grać, bo wy zgłosiliście ciało, a ja robię taski. A ja nie lubię z wami. Ej, czy to jest ten gość? Wreszcie dołączyliśmy do grupy. Ej, czy ja mogę chodzić jak piszę? Nie. Ej, patrzcie, jaki lag. To jest... Ej, to jest inny kolor. O, Starlink. Ej, patrzcie, to jest inny kolor, jak ja tu patrzę.
Boże święty, o tutaj mam taska. No. Co jest? Haha, zrobiłem taska, a ty jeszcze nie. O, electrical, szybko pójdę do electricala. Pięknie, dzięki za pomoc, ludzie. Tutaj jeszcze najgorsze. Tutaj przecież są te... A tam jest węd zepsuty, what? Dobra, jedę na kamery. Tu są przecież kamery. Ej, zobaczycie to. Aj, kurczę! Musicie mi to robić? Naprawdę, ja chciałam wam pokazać coś widzom. Bardzo pożytecznego. Czego można użyć w bitwce. A wy zgłaszacie ciało. Czemu to jest na prywat? Czemu to jest na prywat? Żeby nikt już nie dołączał w dobry sposób nawet. Co jest? Laga mam. Boże. Widzowie. Czemu oni mi to robią? I popatrzcie na to, będzie widzieć dalej. Za chwilę widzimy tutaj. Czekajcie. No i popatrzcie, musimy sobie pochodzić tak jak najszybciej i widzicie, widzimy to dalej. Widzimy dalej, to naprawdę działa. Widzicie to? I to tak naprawdę działa. Ej, what? I możemy widzieć sobie coraz dalej. No ej. No i coraz dalej, za chwilę dojdziemy tam do końca tego. Widzicie, to się cały czas przesuwa. <gasps> Kurczę, przesunąłem. No, o, przesuwa się. Przesuwa się. Przesuwa się. To jest fajna zabawa na tej mapce. O, przesunąłem znowu zbyt. I patrzcie. No i przesuwamy. No Boże, dobra, no już trudno. Kurczę, ile ludzi wyeliminowanych. Mhm. Dur? I 4 osoby już nie żyją. To jest podejrzane, mega, mega. Ale ja nie wiem, kto to jest, kto to Don. No nie wiem, ja chyba zeskipuję to. Bo nie wiem na kogo. Lunia to ten. Ja skipuję. Ja zeskipowałem. Musiałem zeskipować, ja miałem jak. Czekajcie, czekajcie, sprawdzę tam na komórce coś. Kurczę, o, skrzynka zadymiarska w prawdziwym życiu. Mhm. Okej, póki jest głosowanie, to zobaczę sobie filmik mojego kolegi. Jasna sprawa.
O kurczę, skrzynka zadymiarska w prawdziwym życiu. Kozak. Co to za postać? Kruka! Jakiegoś kruka, który... O kurczę, ile ludzi zeskipowało. Dobra, dobra. Okej. No dwa... Skip, skip. Dobra, ja teraz idę robić taski, bo okej, gdzie to jest? O, tutaj, tutaj, tak, tak. Nie, gdzie? O nie, sabotaż! Czekajcie, czekajcie. No wyłącz mapę. Dawaj, idziemy, idziemy naprawić, idziemy naprawić. Szybko, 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 szybko. Dawaj! Dobra, sabotaż wyłączył się. Uff, na szczęście, na szczęście, ulga. Idziemy na kamery szybko. Dobra, będę... Okej, przesuwam sobie. O, tu ktoś jest. Patrz, drzwi się zamknęły. Okej, co tu się stanie? Co się dzieje? Znów sabotaż. Prawda? Idźcie ludzie to naprawić. Co jest? Co jest grane? Jaki lag? Patrzcie, gdzie jest ciało. Ej, szybko. Ja mogę naprawić sabotaże? Chyba tak, ale taska. Jeszcze tego zrobię, ja stąd wychodzę. Jakie kozackie. Boże, te dźwięki są... Ja! O, moje ciało, moje ciało, moje ciało znalezione, nie kradzione, ma... Ale ja stąd wyłażę, bo wchodzę do innego lobby. Tutaj na dziewiątkę nie da się, bo to jest full. I tak dalej, i tak dalej. Patyka. Wchodzę do patyka. Siema patyk, jak tam życie? Hej, blondynka? Siema. Siemano. Siemano. Cześć, cześć. Popatrzcie, mój sposób, żeby być impostorem. Staniemy przy komputerku po lewej stronie, napiszemy start. Start. I będziemy impostorami. Mówię wam. Do 10. Co za gu... O! To powinien być 10, tak. 3, 2, 1, go. I będziemy impostorami. Zobaczycie, widzowie. Zobaczycie to. Impostor! No nie, no żartowałem. Dobra, widzowie, ja muszę stąd wyjść i wejść do jakiejś fajnej, porządnej grupki. Fajna do tego, takiego mordeczka. Dobra, stajemy tu, piszemy start. Start. <clears throat> No startuj. Start. Playerem chciałbym być. No startuj, ja nienawidzę takich ludzi, którzy trzymają ludzi. Start, no. Nie! Boże! Nie można w spokoju wystartować? Fajny lag, naprawdę. Dzięki. Dzięki, Among Us, jesteś głupi. Dzięki. Dawajcie kiełbasy, no. Czekajcie, widzowie, bo ja muszę ten mikrofon poprawić sobie trochę. Czekajcie. Już jestem, ale... No co za kiełbasy z nich. Start. Start. Błagam, no startuj. Jezu, no to jest najgorsza grupa ever. No, ta trochę lepsza. Szybko, po lewej stronie, bo to jest dobry sposób. GG. O, wreszcie dobry typek. 3, 2, 1. O Jezu! Boże! Najgorszej. 2, 1, 0. No nareszcie. Ojeju. Dlaczego musimy być przez cały czas crewmate'ami? To jest po prostu już nudne. Naprawdę, no. Ja idę na kamery. Nie mam co robić. Poszukamy, poszukamy. Ej, w ogóle zobaczcie tutaj, że jest taki nożyk jakby mały przy tej dziurze. O, tutaj, tam, tam, tam. Szkoda, że nie można przybliżyć, ale widać, widać. Ktoś tu idzie. On chciał zwentować na pewno. Kurczę, dobra, okej. Skoro tak się bawicie, no to liczcie się z tym, że ja wychodzę z grupy, skoro tak się ze mną bawicie. To nie jest dla mnie zabawa, lecz słaba rzecz. Lecz słaba rzecz, że to nie jest zabawa. O kurczę, co to jest? Startuj. O, startuj, startuj, startuj. 4, 3, 2, 1. Go. Ja nie mogę. Dobrze, jeszcze nie dostaliśmy bana. To pewnie będzie ostatni już raz, ale bez dostania bana. Więc liczcie się z tym, że za chwilę dostaniemy bana. Dawajcie szybko. No startujcie, to trzeba stanąć przy komputerku. Jakiegoś fajnego chata sobie wybrać.
<laughs> Jestem w kiblu. No dobra, no to dawaj, startuj. Start. Siemano. O, 4, 3, 2, 1. Będziemy impostorami? Jezus Maria! Naprawdę! To jest po prostu głupie. Jak nie wiem, że nie możemy być impostorami. Ja chciałem po prostu chociaż raz zagrać jako impostor. Naprawdę. Uspokój się. Uspokój się. Dlaczego nie jestem impostorem? Super! Dlaczego? Dostaliśmy bana i nie byliśmy impostorem. Wiecie, co ja zrobię? Zagram jedną rundkę z Wormax IO, bo po prostu mi się nie chce. Oj, sorry. Lampka, sorki, sorki. Sklep, a co mamy w sklepie? Czekaj, co, ile to kosztuje? Aha, bo to tutaj. Ile my mamy tego? 200... Boże święty. Kurczę, blade. Ha, fajnie. Okej, no to gramy jedną rundkę. Sorki, widzowie. O nie, dawać mi tu truciznę. Ha, ha, ha. I co? I łysoci. To był fart. Uciekam! Gdzie pieprz rośnie mi? O kurczę, no to mnie otoczą chyba. O kurczę, blade. O! Dobra. Zjadłem trochę trucizny, lecz trudno. Boże, tutaj nie można czuć się dobrze. Tutaj jesteśmy otoczeni przez takiego pijanego gościa. Co, ja wyłączyłem tablet? O, widzowie, jesteście? Jesteście jeszcze? Ej, wy tu jesteście nadal! I co jest? Mi się tablet przez przypadek wyłączył. Dobra. Mamy niewidzialność. Fajnie. <laughs> I co? <laughs> Nie! Ale to było dobre, mocne to było. To było mocne. O kurczę. To jest głupie.
Beznadziejna gra, mówię ci wam. Nie polecam jej. Jeszcze jedna runda, ostatnia, ostatnia, bo... Co jest? Jak ci się podoba? Nie, bo nie oceniam tego, nie oceniam. Okej, ale tam to było dobre, że miałem niewidzialność i w ostatniej chwili się zrobiłem widzialny i on we mnie wpadł. To było mocne, naprawdę. Według mnie to jest jedna z lepszych gier. I z tej gry możecie się spodziewać, że będzie ciężej. Z Among Us też, bo to jest głównie odcinek z Among Usów. Tylko że wiecie, że dostałem bana na te 5 minut i się wkurzyłem na tą grę, bo byłem przez wszystkie rundy crewmate'ami. Dlatego postanowiłem, że zagramy sobie jeden raz w Wormax IO. I będzie takich odcineczków więcej oczywiście. Tak jak już mówiłem. O, patrzcie, jaki mały kaktus. Ja go bym mógł otoczyć sobie. O! Pięknie. Bardzo dużo jedzonka! O, zabiłem robaka. Super. Dobra, widzowie, ja nie chcę was zanudzać, więc w tym filmie byłoby na tyle. Ja już z wami się żegnam. Na razie! Pa!